Cześć, a dzisiaj mam zaproszenie dla Was do wyzwania wrześniowego dla wszystkich osób, które nie mają czasu na czytanie książek, a chciałyby to robić. Cześć, tak jak wspomniałam we wstępie, dziś chcę Was zaprosić do wyzwania, które sama sobie i trochę Wam chcę dać we wrześniu. Skąd w ogóle taki pomysł? Jakiś czas temu nagrałam wideo na ten temat, jak to zrobić, kiedy nie ma się czasu czytać, a chce się czytać więcej książek. I dałam też takie tipy, jak ja to robię, jakie są takie moje drobne wskazówki. Wideo znajdziecie tutaj, tak? Piotrek pewnie je gdzieś tutaj umieści jakiś link, ale też na pewno w opisie pod filmem znajdziecie bezpośredni link do tego wideo. Natomiast o co chodzi w samym wyzwaniu? Tak najprościej mówiąc, chodzi o to, żeby każdego dnia przynajmniej czytać minimum jedną stronę. I taki hashtag też wymyśliliśmy do tego wyzwania, czyli hashtag min jedna strona. Wynikło to z tego, że kiedyś jeszcze ustalałam sobie, że no, chcę czytać książki, a nie miałam na to czasu i ustalałam sobie na przykład 10 stron, nadal nie znajdowałam na to czasu, 5 stron też nie. A jedna strona jest tak aż wręcz absurdalnie małą ilością, że okazywało się, że aż głupio to ominąć, tak? Bo jedna strona to jest tak naprawdę, o, powiedzmy, wzięcie książki, otworzenie jej, zaczynam czytać tu, tak? I właściwie już robię półtorej <laughs> strony, tak? Jeśli chcę doczytać do końca. Czy też jeśli weźmiemy od początku na przykład rozdziału, no to będziemy mieli, o, raptem taką ilość. Tu jeszcze jest długi przypis, który no, możecie, nie musicie czytać. Więc zapraszam Was do takiego wyzwania. Jeśli chcecie dołączyć, odezwijcie się do mnie albo na Facebooku w Messengerze, albo w prywatnej wiadomości na Instagramie. Możecie też zostawić wiadomość pod postem. Co w ramach wyzwania będzie się działo? Po pierwsze, zachęcam do obejrzenia tego filmiku, o którym wcześniej wspomniałam. Po drugie, będę codziennie o tym przypominać, oznaczając osoby, które się dołączą do wyzwania. Będę też Was prosiła o to, jeśli będziecie chcieli, żebyście się dzielili swoją jedną stroną, czy bardziej ile stron z tej jednej wyszło. Czy wyszła jedna, czy trochę więcej. Jaką książkę teraz czytacie, co jeszcze ciekawego się pojawiło. Będę też dawać trochę inne wskazówki, na przykład co zrobić, jeśli książka, którą wybraliście, nie do końca w tej chwili pasuje, albo jeśli na Waszej półce znajduje się kilka książek. Także oprócz tej jednej rzeczy będą dodatkowe wskazówki. W formie jakiej? Na pewno będzie to story na Instagramie i Facebooku, więc w zależności od tego, której platformy używacie, możecie sobie wybrać, ale też na pewno będą pojawiać się posty. Obiecuję, że będą na Instagramie. Jeżeli więcej osób powie mi, że używa Facebooka albo że tylko używacie Facebooka, to oczywiście tam też te posty będą.
I to tak naprawdę tyle. Bardziej chodzi mi o to, żeby Was zmobilizować. Zgłosiło się już kilkanaście chyba osób od wczoraj po moim story, a teraz zapraszam też Was, czyli społeczność YouTube'ową, do tego mojego małego wyzwania. Jeśli macie jakieś pytania albo wskazówki, to jak najbardziej zachęcam, dajcie znać tutaj w komentarzach, a pewnie skończy się na tym, że jeśli będą jakieś ode mnie, tak, dodatkowe wnioski z tego całego miesiąca, bo robimy to we wrześniu, to na pewno jakby YouTube'ową społeczność w formie wideo podsumowującego też o tym poinformuję. Także zapraszam serdecznie, wszystkie linki poniżej. No i a mój Instagram to Krukamila, tutaj macie nazwę. Na Facebooku znajdziecie mnie po prostu pod imieniem i nazwiskiem jako konto prywatne, nie jako fanpage, tak? To taka wskazówka. No i oczywiście będzie mi miło, jeśli do naszego wyzwania wybierzecie książki. Czekajcie, czekajcie, chwila, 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 chwila. Oczywiście z naszego cudownego OSM Power. Na przykład Biznes Ci ucieka. A na koniec podsumowanie ze ściągawką, czyli co możecie zrobić. Po pierwsze, zgłosić się do mnie i wtedy będę Was oznaczać w wszystkich postach dotyczących wyzwania. Po drugie, możecie się nie zgłaszać, ale sobie obserwować story zarówno na Instagramie, jak i Facebooku, ewentualnie podglądać posty, w których też będą pojawiać się informacje, śledzić hashtag min jedna strona i oczywiście używać tego hashtaga, ale możecie też na przykład udostępnić to wideo i zaprosić znajomych, którym uważacie, że przyda się właśnie takie wyzwanie we wrześniu. Może to będą na przykład Wasze dzieciaki.